Cześć, z tej strony Gaming, a to jest kolejny odcinek, tym razem odcinek specjalny z FNaF World. Dobra, i ci, co przeczytali tytuł odcinka, pewnie każdy to jest, ci wiedzą, co my... Tak, mikrofon. Ci wiedzą, co będziemy dzisiaj robić. Nightmare. This is why you wake up. To dlaczego się budzisz? Masz koszmary. Masz nightmare'a. Nightmare'y. Nie wiem, po co rzeczy. Dobra, jesteśmy przed jaskinią, gdzie skończył się poprzedni odcinek. Idziemy na wzgórze Fazbeara łowić ryby. Tak, w tym odcinku będziemy łowić ryby. Jeśli, że tak powiem, nasz budżet spadnie poniżej 400 tych Fazbear tokenów, to kończę odcinek. No jeśli ewentualnie odcinek będzie trwał dużo dłużej niż tak 5-10 minut, 10 minut maksymalnie będzie trwał ten odcinek, dalej nie wydłużę go. Najgorsze w tym odcinku jest to, że no dobra, teraz może nie straciłem, ale muszę czekać, aż ta od łowienia ryb wróci. No. Ja muszę czekać, wy nie musicie, bo oczywiście wy macie tutaj szybkie cięcie lada moment. No i już po cięciu. Łatwe, nie? Ale musiałem tutaj czekać, chodzić i expić. Dobra, jak widzicie, mam więcej pieniędzy, więc teraz podnosimy budżet do 450, ewentualnie 500. No, teraz to do 500, bo jak mam tyle kasy, to Boni. Chłopak, dziewczyna, to królik, ktoś zdziwiony. Chyba tak. Każdy wie, że jestem piesek z Angola. Okej. Oczywiście znowu robię szybkie cięcie i znowu idziemy na ryby. Skupienie, żeby nie złapać ryby, tylko perłę albo... O, o, o! Mamy perłę. Udało nam się złapać perłę. No niesamowite, to złapanie perły jest jak... Nie wiem. Co tu pisze? Phantom Mangle because he need... Musi być dziwnie...
Phantom Mangle to facet? Teraz jestem trochę zdziwiony. Ja zawsze myślałem, że to jest dziewczyna. Serio. Facet! Przecież to jest dziewczyna, to widać. No. To jest oczywiste. No. Bądź ludzie. Czy ktoś z was myślał, że Phantom Mangle to jest chłopak, nie dziewczyna? No, ta walka się dopiero... Ta walka się w ogóle zaczęła? Ej, dobra, przepraszam bardzo, że oglądaliście tę walkę króciutką. Zapomniałem zrobić cięcie. No ale się zdziwiłem trochę, bo chłopak, przecież to jest ona. No widzicie, tu jest odpowiednik Mangle, to jest Lolbit. No wygląda jak Mangle, nie? Tylko inne kolory. No jak dziewczyna, idealna dziewczyna. Nie, dobra, nieważne. New Challenger. Było cięcie. Było jednak to cięcie, ale że zacząłem walczyć z Phantom Chicą, to postanowiłem to nagrać. No ja mam trochę takie zdziwienie. Ale jestem zdziwiony, że Phantom Mangle to może być chłopak. Pewnie to dużo dziecka to chłopak i nie o to chodziło Scottowi, a nie o to, że Mangle to od początku był chłopak. No ja w to nie wierzę. Znaczy, jak ludzie pytali na Steamie Scotta, jaka jest płeć Mangle, to on powiedział po prostu tak. Głupia odpowiedź, co nie? No i teraz odblokowaliśmy sobie Nightmare. Znaczy Nightmare Chicken. Phantom Chicken. Mam sobie ją do grupy. Nightmare Foxy. A akurat mówiłem o Nightmare'ach. No, czemu to się tak długo ładuje? Ładuj się szybciej. Wiecie co? Chyba kiedyś zrobię taki odcinek specjalny, gdzie puszczę po kolei wszystkie te postacie z tych przerywników i będą ich napisy, tylko że przetłumaczone na polski. To może zrobię takie coś, jak mi się będzie chciało. Jak się uda, to jeszcze dziś, ale nie obiecuję nic. Never I am. Nic. Nic nie złapałem. No, złapałem dno. No, zmarnowaliśmy 10 fest tokenów, ale jest też plus taki, że nie muszę robić cięcia, ponieważ Didi nie zniknęła. Ona nadal tu jest. I mam nadzieję, że chce nam się dalej łowić ryby, skoro teraz nic nie złapaliśmy. No i ma rację. Nadal chce nam się łowić ryby.
Kurde. Tylko 5. Freddy Because Back to Basics. Dobra, już po cięciu idziemy złowić kolejną rybę. A może perłę nawet? No ale zepsułem. Virtual Freddy. Co jest z tym Virtual Freddy? Scott, co ty wymyśliłeś? I czy tego Virtual Freddy da się jakoś zrobić? Może to jest jakiś sekretny boss, o którym pisał Scott? Bo napisał, że dodaje jakiegoś sekretnego bossa. Może to o niego chodzi? Chociaż to była raczej sekretna postać. Dobra, kolejne cięcie było. Już wróciliśmy. I dalej łowimy ryby. Ciekawe, jaką rybę tym razem złapiemy. Tylko za dwa. Phantom Foxy. Ponieważ Foxy nigdy za wiele. No, ładuj się. Ładuj się. Okej. Teraz kolejne szybkie cięcie. Zobaczymy się, jak znowu będę łowił ryby. No. Czemu nie robi cięcia? No i już po cięciu. Miałem dawno problem z zrobieniem z tego cięcia. Coś mi się zablokowało, no ale już jest okej. Znowu tylko za 5. Raz łapałem perłę. I teraz, no, gra się na mnie, gra nie chce mi dać radości. Raz pozwoliła mi złapać perłę, jej super szczęście, a teraz ciągle będzie pech, pech, pech i pech. Dobra, było małe cięcie. Mieliśmy się spotkać dopiero jak podczas łowienia ryb, ale znowu Challengera GG i postanowiłem, że nagram tą bitwę.
Wiecie co, chyba po tej bitwie będzie już koniec odcinka. Nie nagram już kolejnego łowienia ryb, to było ostatnie, bo no mówiłem, że maksymalnie 10 minut, powoli czas mi się kończy. Nie mam już czasu na kolejne łowienie ryb. Jeszcze w dodatku moi przyjaciele mi znikają, są niewidzialni. Dobra. Phantom Freddy to jeszcze zrozumiem, niewidzialność, nie, tam dusza i tak dalej. O, i już po GG. No ale czemu Foxy znika? Nie Phantom Foxy. Dobra, nieważne. Jak już mówiłem, to jest koniec tego odcinka, nie party member. <sighs> Zamienię sobie jeszcze? Dobra. Dam sobie tą GG do drużyny. A wy komentujcie, subskrybujcie.